Dobrze, chłopacy, chłopacy, dobra. Trzy, dwa, jeden.
Mój ziomo pierwszego zjarał Amsterdam. Pierwszego września po to by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury. No i do matury mówi, że to alergia. Mój ziomo miał piersiówkę, którą zupełniał. W termosie trzymał wodę i ściemniał profesorom, że to herba. Dom szkoła w Złotowie, dom szkoła w Buberkach. Mój ziomo z mym ziomem za pieniądze starych na białych tych szkołach pykali w pokerkach. Mój ziomo coś wygrał. Mój ziomo coś przegrał. Mój ziomo z mym ziomem walili wiaderka. Na piętnastkach, no i dwudziestkach. I wiosna za budą, a zima, gdy zimno na dworze, to
Trali po łazienkach.
Mój ziomo miał
Supreme, mój ziomo miał Bape'a.
Mój ziomo na uro dostał Na czarno ukry sprzątały mu penthouse.
Tabliczki od Merca.
Mój ziomo chciał wypłatę starego Nie piekło była tak wielka, że dużo prędzej by tylko kalendarz.
Przećpać.
Ej.
Ej. Mój ziom się powiesił w Sylwestra. A ciągle pamiętam, jak kradliśmy te flaszki z kerfa i jakie piliśmy na hejnał o ósmej dwadzieścia.
I tak najebani na przerwach, No.
bez przerwy. I tak najebani na przerwach, bez przerwy. I tak najebani na lekcjach. My to inteligencja.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. My to, my to, patointeligencja! Kere, słuchając Kazika, centralne menele, rodzice i szpit. Ojciec był maklerem, a mama lojerem i grube portfele, co chudły wraz z nim na odwy...
Patego!
Kurwa, bo urwa. Zimno mi się. A rok się na przyrce, cała nasza klasa śmiała się z pipki, jajowodu, plemników, ochwy i siusiaka. Ha.
My to inteligencja, w wakacje pod palmą albo na językach w kampach, opener w Sopocie i jemka w apartamentach przy nakryciu co święta.
Łosoś jazzowa kolenda, srebrna choinka, podłoga prezenta. Zacząłem tu robić te rapy, bo miałem już kurwa tak dość tego ciepła i piękna. Zacząłem tu robić te rapy, bo miałem już dość tego piękna i ciepła. A nigdy nie chciałem być biały i zawsze tu chciałem być gangsta. I zawsze tu chciałem być z bloków i zawsze tu chciałem być z getta. I pierdolę mamę i tatę, za te rododendrony, jacuzzi trzy piętra. Zacząłem tu robić te rapy, bo miałem już dość tego piękna i ciepła. A nigdy nie chciałem być biały i zawsze tu chciałem być gangsta.
I zawsze tu chciałem być z bloków i zawsze tu chciałem być z getta. I, i pierdolę mamę i tatę za to, że oddaliby mi nerki, wątroby i serca.
My to patointeligencja.
Dobra, odjazd kamerą. Czekaj, czekaj. Wyczekaj jeszcze. Jeszcze wyczekaj. Dobra, cięcie, mamy to.